Gosiu, mam całkiem dobry przychód, właściwie chyba dochód, chyba nie wiem.
No to co w końcu, bo to jest dość istotna różnica pomiędzy jednym a drugim.
No właśnie, jaka to jest ta różnica?
No i to jest właśnie taka y, rzecz, którą bardzo często nasi użytkownicy mylą. Dochód z przychodem. To są jakby dwie różne sprawy. Przychód to jest całość sprzedaży, całość jakby tego przychodu, tak, czyli tej sprzedaży, no skupmy się na sprzedaży, y, którą wykonujemy w trakcie na przykład miesiąca.
Mhm.
A dochód to jest całość tej sprzedaży pomniejszony o nasze koszty, czyli faktury zakupu, odsetki bankowe, opłaty bankowe i inne koszty, które ponosimy w trakcie naszej działalności.
Mhm.
I dopiero po odjęciu od przychodu tych kosztów otrzymujemy dochód.
Mhm. Czyli to, co tak naprawdę nas najbardziej interesuje, bo to jest to, co nam zostaje w rączce, no w firmie, prawda?
No to też tak nie do końca, <laughs> bo od dochodu musimy zapłacić podatek.
Zapłacić podatek, tak, tak, jeszcze to.
Tak, dokładnie. Ale to jest właśnie bardzo istotne, bo od tego też liczymy składkę zdrowotną, jakby tak.
Mhm.
I tutaj jakby no taka mała różnica jednej litery, dochód, a przychód, no dwóch, kilku liter, <laughs> ale jest to dość istotne.
No właśnie i tutaj musicie zwracać uwagę też na te elementy, zwłaszcza ci, którzy zaczynają, bo na początku może być jakaś taka, oczywiście Wam tego życzymy, radość, euforia, ale żeby zdawać sobie sprawę z tego, co tak naprawdę powinniście brać dokładnie do, do analizy, na podstawie czego decydujecie jakby o następnych krokach w firmie. I ten przychód a dochód to jest taka podstawowa sprawa, która, no wiadomo, jeżeli już ileś tam działacie, no to dla Was no to jest jakaś tam sprawa oczywista.
Wiadomo.
No ale my mówimy też o takich kwestiach, no bo nie dla wszystkich no jest to takie oczywiste, tych, którzy, którzy zaczynają. Także dzisiaj było króciutko. Mam nadzieję, że tak konkretnie Wam wytłumaczyliśmy, na czym to polega. No i oczywiście zapraszamy Was na kolejne filmiki, bo troszkę więcej ich będzie niebawem.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.